Rodzina Kory walczy o spadek. Prawa do hitów są warte fortunę. Od śmierci Kory minęło już siedem lat, jednak sprawa podziału jej majątku nadal nie znalazła finału. Brak testamentu, zawiłe kwestie prawne i napięte relacje w rodzinie sprawiają, że wdowiec po artystce, Kamil Sipowicz, oraz jej synowie, Mateusz Jackowski i Szymon Sipowicz, nie doszli do porozumienia. Już pod koniec sierpnia odbędzie się kolejna rozprawa sądowa w tej sprawie. Największym punktem zapalnym w kwestii spadku są prawa autorskie do twórczości Kory i Maanamu, bezcenne, a przy tym niezwykle trudne do wycenienia. To właśnie one stanowią główny punkt sporu, bo ich wartość trudno jednoznacznie oszacować. Najbliżsi zmarłej wokalistki od kilku lat nie potrafią dojść do porozumienia. Kora nie zostawiła testamentu. Kora, która zmarła dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku po długiej walce z chorobą nowotworową, została pochowana na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Jej muzyka i wizerunek wciąż pozostają obecne w kulturze, jednak kwestie majątkowe do dziś nie zostały uporządkowane. Polecamy. Kora miała dwóch synów. Mężczyźni nie chcieli, aby pokierowała ich karierami. Największą wartość stanowią prawa autorskie do jej twórczości. Jak podkreślił mecenas Jakub Placek w rozmowie z Faktem, to właśnie one stanowią główną część spadku, ale równocześnie najtrudniej określić ich faktyczną wartość. Autorskie prawa majątkowe obowiązują przez siedemdziesiąt lat po śmierci artysty i w całości wchodzą do spadku. Problem w tym, że ich wartość jest nieprzewidywalna. Utwory mogą po latach wrócić do łask, zyskując nagle ogromną popularność, jak to miało miejsce w przypadku piosenek z lat osiemdziesiątych, tłumaczył ekspert. Kłopotliwe okazują się również nieruchomości, których podział wymaga wycen rzeczoznawców, a czasem także geodezyjnych korekt. Kolejna rozprawa o spadek po Korze. Pod koniec sierpnia rodzina Kory ponownie spotka się w sądzie. Posiedzenie odbędzie się online, ponieważ spadkobiercy mieszkają w różnych częściach Polski.
Nie ma jednak pewności, że postępowanie zostanie zakończone. Mateusz Jackowski już wcześniej nie ukrywał, że jego relacje z Kamilem Sipowiczem są napięte. Po śmierci mamy, która nie pozostawiła testamentu, nie doszliśmy z moim ojczymem do porozumienia, jeśli chodzi o kwestie spadkowe i spuściznę po moich rodzicach. Chcąc nie chcąc musiałem wejść na drogę prawną. Oprócz tego, że Kamil był mężem mojej mamy, był także producentem i wydawcą części dorobku moich rodziców, więc to wszystko jest bardzo skomplikowane, mówił jakiś czas temu w rozmowie z Faktem. Dodał też: to nie tylko kwestie spadkowe, ale też całej spuścizny artystycznej moich rodziców. Pojawiło się i ciągle pojawia wiele nieporozumień, które w miarę możliwości staram się wyjaśniać. Niestety nie mam teraz dobrej relacji z Kamilem. Spór w sądzie się jeszcze nie zakończył i cały czas trwa. Siedem lat po śmierci Kory jej muzyka wciąż inspiruje kolejne pokolenia. Jednak dla jej bliskich spuścizna artystki pozostaje źródłem konfliktu, który, mimo upływu lat, nadal nie doczekał się rozwiązania.